Nie przyszliście do kościoła, żeby usłyszeć, jesteście dziadami, tchórzami, grzesznikami i pójdziecie do piekła. Jesteście synami światłości. A ktoś z was powie, proszę księdza, ale ja właśnie żyję w grzechu. No. Wczoraj popełniłem grzech i straciłem łaskę uświęcającą. To na czym polega twoja, moja światłość? Na tym, że wiesz, gdzie jest konfesjonał. I możesz do niego przystąpić. Proszę Państwa, my tego nie doceniamy, ale są ludzie, którzy nie mogą iść do spowiedzi na świecie, bo są nieochrzczeni. Nieochrzczony nie może iść do spowiedzi. Pierw musi się przyjąć chrzest, przygotować, uwierzyć. Jestem prawie przekonany, że dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent obecnych nas w Kościele jest ochrzczonych. Proszę Państwa, możemy iść do spowiedzi. A ktoś powie, no tak, ale jak ja jutro zgrzeszę, no to się umyjesz jeszcze raz. Czy ktoś z Państwa, myjąc się dzisiaj rano, miał nadzieję, że się nie pobrudzi dzisiaj w niedzielę? Proszę Państwa, człowiek higieniczny to nie jest człowiek, który się nie brudzi. To jest człowiek, który się często myje. Człowiek higieniczny to nie jest ten, który, któremu się ubranie nie brudzi. To jest człowiek, który często pierze, zmienia. Oczywiście uważa, żeby się nie pobrudzić. Święci to nie... Papież nie był tak święty, że nie chodził do spowiedzi. Chodził do spowiedzi co dwa tygodnie. Co zrobisz, jak się pobrudzisz, to się umyjesz. Tylko że nasza pycha jest taka, że my byśmy chcieli być czyści bez mycia się. My sobie takie zadania stawiamy. Jesteście synami światłości, nie jesteście synami nocy i ciemności, choć nam wszyscy chcą to wmówić. Włączysz telewizor, no tak, jest zło, no jest tragedia, jest dramat na świecie, dekadencja w ogóle. Włączysz jakąś piosenkę, no tak, wszyscy biorą. No dookoła nas jest po prostu jedno wielkie bagno.